Po pięćdziesiątym roku życia na pewno te procesy utraty objętości twarzy, utraty podpory kostnej będą już wyrażone u większości osób. Na pewno jest to oczywiście pochodna tego, tego naszego stylu życia, jaki prowadziliśmy w ciągu całego życia. Że jeżeli ktoś był aktywny fizycznie, jakby uprawianie sportu jest jego taką codzienną rutyną kilka razy w tygodniu, zwykle ta, te kości twarzy nie resorbują się w tak dużym stopniu, jak u osoby, która te, tych jakby zdrowych nawyków nie, nie, nie wykształciła w przebiegu swojego życia. Zatem tu na pewno procentuje to, co robiliśmy wcześniej. Natomiast na, jeżeli chodzi o takiego pacjenta, który trafia do gabinetu po raz pierwszy po pięćdziesiątym roku życia, no to tutaj musimy skoncentrować się na pewno na wielu aspektach. Zatem warto sobie taki już długofalowy plan działania u takiej osoby wykształcić. Zwykle zaczynamy od tego, że skupiamy się na tych aspektach, które takiej osobie przeszkadzają najbardziej i w pierwszym rzędzie staramy się te, te elementy, jakby, które stanowią dla niego taki psychologiczny problem w danej chwili w pierwszym momencie zaadresować, ale w kolejnych na pewno nie obędzie się bez takiej długofalowej opieki i podtrzymywania tych, tych prawidłowych położeń tkanki tłuszczowej twarzy, ale też poprawy zwykle jakości skóry, dlatego że do tych uszkodzeń już na przestrzeni tych lat na pewno w obrębie skóry doszło. Tu zwykle też czasami się trzeba wspomóc lekkim, lekko niewielkimi zabiegami takimi dermatochirurgii, a zatem zwykle problem już z opadającą górną powieką, zabieg blefaroplastyki bywa już zasadny u takich osób. Ale no, co istotne, to to, żeby już po pięćdziesiątym roku życia, jeżeli wcześniej nie korzystaliśmy z zabiegów medycyny estetycznej, to warto już taki przyjąć długofalowy plan działania, czyli nie starać się jakby osiągnąć w jednym, w jednej wizycie, będąc w gabinecie, maksymalnego rezultatu, bo to, to zwykle się jest skazane na niepowodzenie. Niektórzy robią takie zabiegi, że używają jakichś dużych, monstrualnych ilości kwasu hialuronowego, ale to nie tędy droga, dlatego że rzeczywiście ta poprawa będzie, natomiast ym, później dochodzi jednak ta, to, do pewnych przesunięć tych, tego kwasu y, dużej ilości podanego za jednym, za jednym razem, co rozumiem przez dużo. No to są takie gabinety, że podają nawet ponad dziesięć mililitrów kwasu hialuronowego na jednej sesji, na przykład cztery czy pięć, to jeszcze u osoby po pięćdziesiątym roku życia nie możemy traktować, że to jest jakaś duża ilość. E, mówię o takich naprawdę dużych ilościach. E, tutaj tę poprawę, którą uzyskuj-, chcemy uzyskać u takiej osoby, najchętniej uzyskujemy stopniowo, dlatego że na przykład jeżeli nawet podamy ten wypełniacz, to chcemy, żeby parę miesięcy minęło, żeby wytworzyły się włókna kolagenowe w jego obrębie, które będą ufiksowywały, stabilizowały ten kwas w położeniu, w którym go podamy. Zatem u takiej osoby właśnie procentuje takie podejście długofalowe, stopniowe i utrwalanie tego, co już uzyskaliśmy, i to się oczywiście daje uzyskać.
Jakie zabiegi wybieramy? Na pewno zabiegi wolumetrii, a zatem mające za zadanie przesunąć nieprawidłowe pozycjonowanie tkanki tłuszczowej twarzy, które wywołuje tak zwanego chomika, wywołuje fałdy nosowo-wargowe, więc to musimy też oczywiście zaadresować. Na pewno poprawiamy jakość skóry, a więc wykonujemy zabiegi lasera frakcyjnego, zabiegi radiofrekwencji, które za zadanie mają również troszkę napiąć powierzchowne pasmo włóknisto-powięziowe. Mamy także zabiegi takie jak H I F U, które również w tym kierunku będą działać. Stosujemy, stosujemy stymulatory, żeby spowodować napięcie tych struktur i to również poprawę jakości skóry. A zatem tu musimy zwykle działać już wielokierunkowo, ale oczywiście te efekty daje się bardzo ładne uzyskać, tylko zwykle nie chcemy jakby, żeby pacjent myślał, że w jeden dzień zrobimy stuprocentowy efekt. To jest złe podejście, tego, to daje nienaturalne rezultaty. Tu warto działać stopniowo, długofalowo. Efekty będą bardzo dobre i mało postrzegalne dla otoczenia, jeżeli te zmiany będą toczyć się powoli. Także zapraszam serdecznie do mojego gabinetu, żeby omówić konkretny problem, który trapi Ciebie.